Czy chcielibyście dołączyć do świata gier, ale w LEGO tak samo jak Cole?
Z takimi oto customami jest to możliwe. Przed wami czwórka postaci z Fortnite. Cześć, witajcie, z tej strony Blumb i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przedstawię wam moje cztery customy bazujące na postaciach, skinach z gry Fortnite. Zanim przejdziemy do omawiania poszczególnych minifigurek z osobna, to chciałbym powiedzieć, że mamy tutaj czwórkę i będzie to odcinek pierwszy, ale planuję w przyszłości zrobić drugą część tych minifigurek. Mam plan na pozostałą czwórkę, ale niestety nie mam jeszcze odpowiednich klocków, by ich zrobić, dlatego na ten drugi odcinek będzie trzeba poczekać, ale w tym odcinku mamy taką czwórkę, myślę, że dość klasycznych skinów, które raczej każdy zna. Zaczynając od chyba najbardziej klasycznego skina bambikowego, przed wami Jonesy w jego klasycznym wydaniu, tak on się prezentuje. No i jeżeli chodzi o elementy, które użyłem, mamy takie nóżki z Lego City, ja je posiadam z Lego Store'a, z sekcji Builda Minifigure, ale w normalnych zestawach Lego City, czy tam nawet chyba Spider-Man No Way Home też je znajdziecie. Torsik od Lloyda z dżungli, idealnie tutaj pasuje ten właśnie dżunglowy klimat, te przepaski, naprawdę fajnie to wygląda. Jeżeli nie wiecie, jak wygląda Jonesy, to możecie sobie sprawdzić na internecie, ja tutaj grafik tych postaci nie będę umieszczał. Mamy po prostu takie kremowe rączki, no i ciemnozielone dłonie, żeby pasowało pod strój, ponieważ wiemy, że on miał rękawice. Na wyposażeniu kilofik, żeby szło zbierać macy. Później mamy torbę jako po prostu plecaczek, no i buźkę wykorzystamy taką od Luke'a Skywalkera i włoski od najnowszego Hawkeye'a z kolekcjonerskiej serii minifigurek Lego Marvel. Przed Wami drugi skin bambikowy, Stan, tak on się prezentuje. Również jeżeli nie wiecie, jak on wygląda, możecie znaleźć w internecie, ale ja Wam tutaj szybko omówię. Do zbudowania wykorzystałem takie oto podwójnie nadrukowane nóżki w kolorze brązowym i jasno-beżowym, jasno-brązowym, aby podkreślić, że tu mamy buciki i spodnie. Torsik od Lloyda z sezonu 9 Hunted, ponieważ ma on też fajną tą zbrojkę, no i jakieś tutaj te pasy, co idealnie pasuje do tego skina. Kolor oczywiście tutaj mamy brązowy, jako rączki główkę, również ciemnozielone ręce, jak w przypadku Jonesiego. Na wyposażeniu pistolet, by szło oczywiście pokonać wrogów. Tutaj, żeby YouTube nie zablokował, no to nie ma nic złego wspólnego z rzeczywistością, chodzi tylko o grę. No i buźka tutaj od Goliata z serii drugiej kolekcjonerskich minifigurek Lego Marvel oraz włoski od kapitana Ameryki jako Falcona z pierwszej serii kolekcjonerskich minifigurek LEGO Marvel. No i poza tym, że tutaj wystaje ten drugi nadruk na buźce, to myślę, że minifigurka bardzo dobra. Również mógłbym tutaj dodać jakiś plecaczek, tak samo jak w przypadku następnych minifigurek, ale uznałem, że w przypadku Jones'a to było takie charakterystyczne, a tutaj tego plecaczka nie musi być. Czas na level pro tych skinów. Przed Wami Drift. Jeżeli również nie wiecie, jak on się prezentuje, możecie wygooglować, a tak zbudowałem go jako minifigurkę. Nóżki użyte z Lego Store'u, Lego Shopu w Zdanii. Tam były takie nóżki, zapewne też w jakimś zestawie z City się one pojawią. Ten żółty tutaj, no to oczywiście w przypadku normalnych minifigurek robiłby za odcień, ale tutaj po prostu jako złote pasy, jeżeli no po prostu ten skin miał tam swoje złote elementy. Wiemy również, że miał on taką bluzę, więc dałem mu ją z odsłoniętymi rękami i oczywiście są one w kolorze jasnym, czarne rękawice, bo czemu by nie. Dodatkowo maska, ponieważ on miał taką trochę technomaską, bym powiedział, no ale tutaj, żeby to po prostu podkreślić, że ma tą maskę, dałem zwykłą od Kola, buźka od najnowszego Hawkeye'a z drugiej kolekcjonerskiej serii minifigurek LEGO Marvel oraz włoski od Storm też z tej samej serii, ponieważ te włoski mają idealny irokez pasujący, gdyby był jeszcze w innym kolorze, takim jak brwi, czyli taki no, po prostu jasny, beżowy, to myślę, że pasowałoby to idealnie wręcz. No ale tak co do samej minifigurki, możemy również tutaj podmienić włoski na maskę, ponieważ jak wiemy, Drift miał ten swój inny wygląd z tą taką maską, która przypomina mi Akitę, ale Akity nie mam, więc po prostu damy tutaj maskę Overlorda, żeby tą maskę jakoś dać. Wystarczy zdjąć irokez, ponieważ ta maska Kola się tutaj z tym nakłada, więc co za problem. No a jako wyposażenie do tej minifigurki dałem parasolkę, by mógł spokojnie i bezpiecznie wylądować z naszego Battle Busa, więc tak oto prezentował się Drift. I naszym ostatnim customem, jakiego zbudowałem, jest skin z serii Icon, czyli naszych streamerów, którzy grają w Fortnite, i w naszym pierwszym tutaj odcinku z tych customów postanowiłem, że zbuduję minifigurkę ninja. Na wyposażeniu dostają dużą potkę tarczy, bo czemu by nie, tak ona się prezentuje. Przeźroczysta niebieska główka użyta tam z jakiegoś zestawu oraz taki oto kapsel, więc myślę, że to wygląda ładnie, jeżeli chodzi o tą potkę. A co do samego skina ninja, wiemy on, że ma on tą swoją tam jakąś przepaskę, maskę, te włosy niebieskie, więc myślę, że w miarę udało mi się to odwzorować. Nie za bardzo wiedziałem, co dać jako torsik i nóżki, no a że mam tutaj głównie Ninjago, tam nic innego z City czy Marvela nie pasowało, to postanowiłem na taki oto wybór. Torsik od Jaya Legacy, nóżki od Jaya Skybound, czy tam Possession, to oni po prostu mają te same nóżki, a jeżeli chodzi tutaj o naszą główkę, to jest to główka od Diggy J'a, maska od jakiegoś tam zwykłego Jaya typu Legacy Tournament of Elements, no i włoski również użyte z BAMu, po prostu Build a Minifigure Section, też zapewne w City się one pojawiły, być może raz, może więcej, ale tak to się prezentuje. No i możemy te włoski zdjąć, zobaczyć, że tutaj jest drugi uśmiech, który nas nie interesuje, ponieważ nas interesują te oczy, żeby podkreślić tą jakąś maskę, którą ten skin posiada i myślę, że jeżeli chodzi o skina Ninja, wyszedł on naprawdę dobrze, a w drugim odcinku możecie wyczekiwać kolejnego, kolejnego jakiegoś skina z serii Icons. Podsumowując ten odcinek, zobaczyliście 4 skiny z Fortnite zbudowane w postaci minifigurek LEGO. Wyczekujcie części drugiej, w której również zobaczycie 4, a może więcej minifigurek, w zależności ile pomysłów będę miał. Możecie też podsunąć wasze propozycje, którego skina mam zbudować w następnym odcinku bądź odcinkach, w zależności jak ta seria się przyjmie. Możecie też dać w komentarzu znać, jaki skin custom z tego oto odcinka Wam się najbardziej podobał. Myślę, że najbardziej udanym jest Jonesy, ponieważ jest on takim klasyczkiem, ale Ninja również wyszedł niczego sobie. Dlatego ja Wam dziękuję za obejrzenie do samego końca i widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!